Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Susek. A to jest Liska, pierwszy odcinek z The Binding of Isaac Rebirth na moim kanale. Kochani, dokładnie tak, lecimy sobie z nowym runem. Hop, new run, Isaac Normal Mode. Ludziska, w Isaaca troszkę pykałem, troszkę wiem, jak grać w niego. Bardziej go znam z kwestii teoretycznej niż praktycznej. Zrobiłem sobie z 5 runów, ponieważ miałem nagrane tyle odcinków, ale przy montowaniu, kiedy montowałem, okazało się, że jednak coś spieprzyłem. O, luj, o, ho, ho. Coś spieprzyłem i poszły się jubać do kosza na komputerze. Niestety. Jewasz, kurczę. Ej, hop, dobra. Blisko Isaac ogólnie będzie się... Isaac będzie się pojawiać codziennie na moim kanale o godzinie 18. Taką mam nadzieję, że tak będzie. Bo tak będzie fajnie przecież. O, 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 ho, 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 spokojnie. Okej, mamy treasure room, mamy jeszcze muchy. Jewasz szmaciurę. O, ho, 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 ho. Pięknie. I pigułka. I can see forever. Pięknie. Pięknie, pięknie. Tears A plus knockback shot. Pięknie. Pięknie. Się zapowiada ta rozgryweczka. I oczywiście naszym celem w tym odcinku jest pokonanie mamusi naszej, która jest bardzo zła, bo chciała nas zadżubać nożem. No, trzeba jej pochlastać ją po twarzy i powiedzieć, że tak nie można. Ale, a Jezu, a te strzały odpychają, masakra. Masakra. O, no. No właśnie, mój skill w The Binding of Isaac. Pięknie. I dwie bombery. Ślicznie. Zobaczymy jeszcze, co jest na dole. Może jakiś curse room, coś takiego. Sklepik mamy. Idź tam, bo... No nie, bo jak on mi wybuchnie, to mi zabierze serduszko, no. Całe, no. Pięknie. O, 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 luju. Gówniane muli. Gany zasrane. Jeszcze niech zaraz wylecą szare pajęczarze. To będzie... O, świetnie. Fajnie się bawisz grą. Jewasz, kurczę, szmaciury, obciągury. O, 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 pojebało cię coś chyba.
Głównie. Ach. Dobra. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Ludziska. Ogólnie na tym kanale nie będzie tak, że ja nie będę się opierał... Ej, tam był... Nie. Że ja na tym kanale nie będę się opierał, że tak powiem, przeklinaniu, ponieważ mam zamiar przeklinać, nie mam zamiaru udawać aktorstwa. <laughs> Tears down. Explosive, fajnie. Speed down, fajnie. Balls of Steel, fajnie. Fajnie się gro bawisz. Szampańsko. No. Więc tak, tutaj nie będzie, że tak powiem, robienia aktorstwa, że oj kurczę, monstro, chyba zaraz dostanę. Oj, ała. Kurczę, co teraz będzie? Dostałem. Dostałem pół serduszka w plecy. Nie, nie, to nie będzie czegoś takiego. Jak będę chciał, to będę dar mordę, że ty śmieciu zajebany, kurwo kutasie i tak wiecie. Itp. itd. O, wybuch se, hehe. Głupi. Oluj, on prawie na mnie skoczył. No w sumie fajne, fajne, fajne obrażenia. No tutaj widzę, bo jak muchy ściągam na jednego strzała, to jest fajnie naprawdę. Jebcie tam. O, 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 o. Pięknie. O ty, tempa w włoku. Kurczę. Oczywiście ludziska, w opisie do kanału macie też link do kanału Siwego. O, wybuch se. Do kanału o, Old Mushroom, pięknie. Do kanału Siwego. Siwy to jest taki mój ziomeczek, on tam wiecie, nagrywa League of Legends, serię Chipsy, Cola, gramy w Lola. I możecie wpaść do niego, obczaić to, co on tworzy. I ewentualnie zasubskrybować jego kanał, dać mu łapkę w górę jakąś, jeżeli wam się spodoba to, co on tworzy. No a my tu już lecimy z muchami, kurczę, no. Ale ten knockback jest piękny, te muchy. Patrzcie, jeb, jeb. <laughs> Śmieszne. No, głównie. Ha, pięknie. I kluczyk do treasure roomu. Od Mushroom, Boże, ale nas gra rozpieszcza, nie? Ale nas gra rozpieszcza. Ludziska, naprawdę. Magic Mushroom, Odd Mushroom. Ha, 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 ha. No, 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 no. Pięknie. Pięknie. Jestem duży strasznie. Niefajne. O Jezu. Ho, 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 ale dobrze wybuchł. Nienawidzę tych pajęczarzy szarych, bo oni skaczą przez całą planszę. Jak z dupy. The Hangman. To chyba nam ucina głowę. I możemy latać, ale nie jestem pewien. Użyję to po prostu na bossie. Zobaczymy, co to mi da, że tak powiem.
Hop, hop, hop. Idziemy dalej. O, skrzynia złota, bardzo miło. Nieopłacalne. To możemy luknąć, czy nie ma Super Secret Roomu. Jest i on. Kolejne pigułki. Balls of Steel. Unlock Lazarus. Subcio. Balls of Steel. Kolejny Balls of Steel. I Can See Forever. Pięknie. Kolejny Forever. I Lock Up. Pięknie. Po I Can See Forever się wrócimy, ale to po bossie. Przed bossem jest Larjuna. I co to robi? No właśnie, daje nam latanie, tak jak myślałem. Trochę nam uprości sprawę. Ponieważ będziemy mogli między kamieniami się, nad kamieniami lecieć. To jest fajne. No, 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 gin. No, jebcie. Szmaciuro. Nie rób tyle gówna. O Jezu, że one zawróciły. Oluju, oluju. Boże, jak dobrze. Co my tu mamy? HP up, damage plus enchant. Pięknie, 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 pięknie. Tu mamy pakt. Nie wiem, czy w ogóle się opłaca nam to brać. Chyba nie, wiecie. Nie, nie biorę. Kurwa, nie, bo wiedziałem, że nie biorę tego. I co zrobiłem? Wziąłem. Fajnie. Użyjemy jeszcze pigułek jest Forever. I tu na górze, nie ma tu na górze super naszej secret roomu. To ciekawe. Secret roomie. Tu jesteś. No okej, dwie bombery, mandery. Yeah. Jestem takim kurwa grubym, dużym Isaaciem z wielką głową. Masakra. <laughs> Mam nadzieję, że teraz nic się nie spieprzy, bo wtedy się pieprzyło to, że niby nagrywałem wszystko tyle samo, ale długość dźwięku była dłuższa niż długość filmu, więc było ciekawie, że tak powiem. KFC pierwsze. Spróbujmy. Nie opłacało się. Nie opłacało się. Zdecydowanie. O, od razu Secret Room. No spoko. O, i do sklepu możemy zajść. Zobaczyć, co tu jest. Co to jest? Nie mam pojęcia.
Mogę to wziąć ewentualnie. O, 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 no. Uuu, dwie skrzyneczki. A, ten pakt chyba nam daje to, że wszystko nam podwójnie wypada. Dobrze, dobrze myślę? Zaraz zobaczymy. Tak, to, że wszystko nam podwójnie wypada. No to nawet spoko, spoko. Chyba się nawet opłacało za to jedno serduszko. No, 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 no. <laughs> The Lovers i The Lovers. Użyję se, no co tam? Mhm. Patrz, jak te muchy oddala. Jep, jep. Jep, jep. Pięknie. No i dobranoc. Nie no, w sumie spoko, że to wziąłem za to jedno serduszko. Uhuhu, pięknie, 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 pięknie. Ter, ter, ten. Oj, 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 kościarze. Kościarze, kościarze zajebane, no. Kostki. Mam dwa grzybki, zobaczymy, czy coś będzie. Nic nie będzie. Chop! A ja tu nie wziąłem tego w ogóle tego. Treasure Room, fajna bomba. Świetna. Nie wziąłem Treasure Roomu, śmiesznie. Ja się ludziska, wiecie, wspomogę bombkami, bo... O luju, bo mogę, hehe. Okej. Po sprawie. Powinien być Devil Room. Nie ma Devil, to jest Damage Up chyba. Damage Up plus Range Up, pięknie, ale dostaje, ale nas gra rozpieszcza totalnie, naprawdę. Mamy range na cały pokój po prostu. Pięknie. Nie, na arenę nie chcę wchodzić, nie chcę się bawić, to nie dla mnie, nie mam jeszcze tego poziomu, że tak powiem, gry. Iść po kluczyk. Warto. A więc jeśli jak pójdę już po kluczyk, to pójdę i do... I tu. Speed plus range up, serio. Naprawdę, tak. Dostaję same mushroom po prostu, jestem D6. On roluje nam chyba wszystkie itemy, wiecie? Chyba nie chcę, wiecie, bo mam taki, mam fajny ten, mam raz, dwa, trzy grzyby. Trzy grzyby, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę rolowania itemów, nie, nie opłaca mi się. Mam naprawdę fajne damage upy, pierce upy, wszystko upy, więc nie chcę. I klapką w dół.
Liczę, że na następnym piętrze będzie Devil Room, bo mam cztery heart containery i przydałoby się jej jakoś wydać sensownie. Tylko też strzały tak wolno lecą, przydałoby się jakiś shot speed up. Jeb, jeb, jeb ci tam. Tłówku. Pięknie. O cholera. O luju, o cholera. O, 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 o. Dobrze, ten mulligan od nas ucieka. Oni nas gonią, byłoby słabo naprawdę wtedy. Nic nie mamy, serio. Serio. Dobra, gincie. Poszło won, powiedziałem. Raz, no raz, kurwa. No ale raz. No. Serio. Mam wyzwanie. Mam wyzwanie dla Isamu. Isamu ma pokazać klatę. Ja. To zna grubego z ikonu, ten wie, o co chodzi. Co nam to robi? Nie. Nie jest to, że się zamieniamy w kamień. To co to robi? O cholera. Widziałem ten. Wtedy trzeba było tu od razu iść, a nie czekać. O Jezu. Głupie. Nie, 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 nie skaczcie na mnie. Śmiecie. Śmiecie. Już, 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 już. Paszą won. Paszą won. O luju. No, pięknie. Zmiażdżenie. Jebcie tam. I kolejnym bossem jest Gurdy. Gurdy. Co ty, Gurdy, respisz? Powiedziałem. A, to jest chyba odmiana ta, nie. Ale to jest odmiana, która tylko respi, ale widzę, że jednak nie, bo jednak on też strzela. O, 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 serio. Aha, on w sumie sam sobie niszczy to. No, fajnie. Jeb, czy tam. Giń. Już koniec z tobą. Mój rap ciebie zmiażdży, ty tempa, wywłoko, yeah. Lily Tribe odblokowany. Okej, co tu mamy? Speed up plus size down. I Devil Room. Uhuhu. Uhuhu. Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest skuliska Dark Bun. Pięknie, pięknie. Dark Bun. Żryj to. Żryj te serduszka. Pięknie. Chodź, mam jeszcze parę dla ciebie. No ruchy, no, ziomek. Jedz, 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 jedz. Jakie serduszko? Pięknie. Gdzieś jeszcze mamy? Nie. To idziemy na następne piętro. I dwa serduszka za jedno.
Opłacalny deal? Opłacalny. Mamy już depsy drugie, pierwsze. Deps, depts, deptychs. Ojej, oj, oj. A, dobra. Czyli to, co wzięliśmy, to daje nam po prostu tarczę, jeżeli dostaniemy obrażenia. Bardzo fajnie. O, Dark, mam żadnych serduszek, same hajsy. Hajsy, co robić? A ja mam głupiego I Can See Forever i nie użyłem. Lol. O Jezu, gridzioszek. A to dobrze, bo wiem, że w sklepie nie będzie grida. To spoko, to do sklepu zejdziemy, kupimy jakieś sobie fajne itemy, jak coś będzie. Serio. I doładujemy z pewnością donation machine, bo mam tyle hajsu. Że przydałoby się trochę ją <laughs> never mind. Trzeba wpłacić po prostu, o tak to nazwę. O, pięknie, damage up kolejny. Cricket's Head, pięknie, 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 pięknie ludziska. Prawda, pod względem damage upów to jesteś po prostu na maksa rozpieszczeni przez grę. Tyru, tyru. Za te pająki są w ogóle nieprzydatne, no. Lepsze są muchy. Ojej, nie, skacz tylko. No pięknie, jesteśmy rozpierdalatorami życia. <laughs> Świetnie, świetnie mówisz, świetnie, fajnie. Widać Suska, że podstawówka ukończona, hehe. <laughs> Dobra, jedziemy tutaj. Za dwie bombki to się opłaca. O Jezu, Dark, mam coś dla ciebie. Niom, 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 niom. Żyj, teraz dałeś serduszka. Raz, dwa, oj, czarne nawet dałeś. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. O, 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 płodzian NWJ. Wyjwanie mi stąd. Yeah. Ale coś tak za łatwo ta gra idzie. Ja coś czuję, że potem będzie przejebane, no. Że dostaniemy jakieś, wiecie, wszystko na down po prostu. Serio. Bierz. Bierz, Darkman, bierz. Chodź tu i rzucaj. Ty śmieciu, gnoju. Jak śmiałeś mi pająka wrzucić. Rozumiecie? To nie, że wrzuci mi pająka, to jeszcze wrogiego, no. Co za śmieciuch. Jak mogłeś w ogóle? Kurwo kutasie. Zajebane. Co? A, jebana maść na ziemi mi trafiła.
No jeszcze ty. Pięknie. O kurcze, o kurcze, o kurcze. Dobra, dwóch się pozbyliśmy. Pięknie. Pięknie. I co ja tu mam? Internal. Internal Heart. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Naprawdę. To nie jest Bob's Brain. Poison damage. Fajnie. Poison damage jest bardzo fajnie. Gdyby to był Bob's Brain, to bym był naprawdę nieszczęśliwy. W ogóle to jest zatruwa? Czy to... Aha, no zatruwa. Trochę. Raz na milion. O, może jestem szybki, kurczę. No, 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 no. Wypierdalać. Pięknie. O, i pigułka. Fajnie, fajnie, fajnie. Health up. Ale zostaw mi jedno, śmieciu. Jedno miałeś mi zostawić. No spoko, nakarmmy cię, ziomek. Może dasz coś fajnego. No, dawaj. Nie chcę bombę. Tę bombę zaraz cię wysadzę. Dawaj coś fajnego. Nie bombę powiedziałem, bo cię wysadzę. Co za karta? To jest fajne, no właśnie, to daje nam dwa serduszka. No spoko, może być. Ej, aha, kurde, myślałem, że latam. Dobra, mam czarne serduszko 5, się spisujesz. Ale tej muchy ci nie wybaczę. Trisap. Pięknie. Znaczy, można tu chcieć czegoś więcej, ludziska. Hop, hop, hop. Blue mam podblokowane. Pięknie. I dalej ładujemy w Donation Machine. I się zawiesiła. Cholera, nie fajnie. No więc chciałem trochę więcej, wiecie, powpłacać, a kurde. Chciałem trochę więcej, no ale cóż. Jest dobrze, że chociaż tyle wpłaciłem, że tak powiem. Jedź tam bombą. A mi tyle, że... Wypierdalaj. Pięknie. Chuj, kutas, ty, czek, bęk, wypierdalać. Daj mi to, Betterman też potrzebuję. Range up. No, <laughs> czy ja mogę sobie chcieć czegoś więcej? No, ta łzy przeleciałaby przez dwa pokoje naraz. Takie złączone.
Okej, depsy drugie. Mamy Arcade Room. No spoko, możemy pograć. Tu. Gdzieś gnoju. Jak mógłbyś mi nie dać czegoś? Darkbum zgarnij. I pięknie się sypią te monetki. Darkbum, po prostu kurde, kocham cię. Kocham cię, po prostu kocham cię. I can see forever. <laughs> Kurde. No, miałem grać do 15, już zeszłem po <laughs> Dobra, jeszcze nie zeszłem, jeszcze 4 gry mam. Pięknie. I bomby jeszcze, no. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, wysadźmy to. O, jeszcze dwie gry. Dobra, jeszcze zagrajmy te dwie. I spadamy. Darkbum. Jezu, Darkbum, ale ty jest śmieciu, oddaj mi tę monetę. Śmieć. Dobra, Darkbum, lecimy. Lecimy pokonać matkę, bo wkurwę nas, no. Ale tu, chodź tu. Masz coś? O ty gównie. Bardzo, bardzo niefajnie. Je was tam, kurde. Jep, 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 pięknie. I ogólnie dysk, jak chcecie jakąś nową speed up. Pięknie. Agency Forever wezmę jeszcze raz. Tak jest ostatnie piętro, więc... <clears throat> I ogólnie dysk, jak chcecie jakąś nową serię, to oczywiście piszcie w komentarzach, czy chcecie, nie wiem, może serię z Counter-Strike Global Offensive. Ja sobie pykam tam czasami, więc jak chcecie, piszcie, jak najbardziej. Serię z Minecrafta? Mogę zrobić ewentualnie, już nie gram w Minecrafta jak kiedyś, ale mogę zrobić. Z League of Legends? Jak najbardziej. Całe, dalej he he he, no life, że tak powiem. O luju. Jeszcze no life, nie? No tak śmiesznie, wiecie, bo byłem w Goldzie. Ja wam nie mówiłem, dobra, to ja wam opowiem ludziska. Albo nie, opowiem wam w następnym odcinku. O, tak zróbmy. Opowiem wam w następnym odcinku, bo odcinek będzie dłuższy, a ten już powoli dobiega, że tak powiem, do końca. Więc sądzę, że się nie wyrobię z tą opowieścią. Nie zdążę się wypowiedzieć, że tak powiem, z tą opowieścią do końca tego odcineczka. A tu już jest boss. No właśnie, zanim ja bym zaczął, to wiecie. No gincie. Serio, gówno mnie zraniło. Dobra. A nie byłem chyba jeszcze w Treasure Roomie. Pochodźmy sobie jeszcze. Ile ja już tu mam? Nie wiem. Tu. 20 minut, tak. Spoko. No, nie byłem jeszcze w W Treasure Roomie, więc poszukajmy go po prostu na spokojnie. Na chillu, nigdzie się nam nie spieszy jednak. Ej, na chillu, ej, na chillu, ej, na chillu. O, rozdziobane, o. I mam tarczkę. O, jak najbardziej, jak najbardziej. Idziemy na plusie stąd. Pięknie. Tu coś musi być. A, jest i Treasure Room i sklepik. Pięknie. Jak się zrespił chamsko. Kurczę, no. Gincie. Śmiecie. Zadżubane. Pięknie. Co my tu mamy? Bobby Bomb. Co to robi? Aha, dobra, wiem, co to robi. Słuchajcie. Dzięki temu itemowi naprawdę super grid. Fajnie się bawisz, bro. W sekretnym kodzie grid i tutaj mega grid. Fajne. Szampańska zabawa. To robi ludzie to, że zaraz wam pokażę. Bo nie pokażę. A w sumie są niebieskie te, to ja tu mogę je jubnąć, że tak powiem. Plum. I jest niebieskie serduszko. Nie wiem, po co mi to, bo na górze mam jeszcze, ale mniejsza z tym. Dobra, idźmy już o tą mamę, nie przedłużajmy tego odcineczka. Serio. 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 Nic nie ma, dobra. Isaac. Isaac, szmaciuro cię rozpierdolę teraz. Patrzcie, jak tu mamy to, to widzicie, ta bomba leci, że tak powiem, do przeciwnika. Sama, automatycznie. Nie muszę jej nigdzie pchać. Żeby ona nie szła do takich gówien właśnie. Tylko do czegoś, o, właśnie do nogi matki, coś takiego. Bomby też nie są takie dobre w sumie. Isaac. Oj, mam cię. Gówniana matko. Ej, ej, serio. Gdzie ręką? Isaac. Isaac. Co tak krzyczysz? Isaac. No i cóż, Maciuro. Dobrze tam bomby. O, zdeptałeś swoją własną muchę. No, Isaac. Serio. Znowu dostałem. Nie, dobra, mam tarczę.
Isaac was cornered.
Yeah.
His mother.
Okej, unlock the womb, ludziska. Unlock challenge 20. 4 jeźdźców apokalipsy. Cube of meat and ball of bandages.
<sighs> Krótki odcineczek, taki fajniutki, wiecie, fajniutki, szybciutki, nie? Bo co my tam, wiecie, będziemy długo grać. I to widzę, że czasy się zgadzają na nagraniach, więc powinno być dobrze, a ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie i cześć i wbijajcie w opisie do kanału, macie link do Siwego. Na razie i cześć!